To wydarzyło się, gdy byłem jeszcze dzieckiem. Miałem 12 lat i mieszkałem w bardzo małym miasteczku. Właściwie to nawet nie było miasteczko, a bardziej wioska. Miejscowość ta była na tyle specyficzna, że znajdowały się tu aż 3 kościoły i cmentarz na wzgórzu. Mieszkałem na samych obrzeżach z moim dziadkiem, który był dość znanym jasnowidzem i uzdrowicielem. Od zawsze byłem z tego względu narażony na jakieś paranormalne zdarzenia, podobnie jak cała moja rodzina. Pewnego dnia zaprosiłem do siebie na weekend przyjaciela. Zwiedzałem ostatnio las i odkryłem przepływający nieopodal potok, więc chciałem tam pójść razem z nim. Jako dziecko spędzałem znaczną większość czasu na świeżym powietrzu, a las zawsze mnie do siebie przyciągał. Co prawda nie czułem się w nim zbyt pewnie i trochę bałem się tam chodzić samemu, ale mimo to próbowałem przezwyciężyć mój strach. Mój przyjaciel przyszedł do mnie w piątkowy wieczór, ale już parę dni wcześniej opowiedziałem mu o miejscu, które odkryłem. Tego dnia było już późno, więc zdecydowaliśmy się wyruszyć w sobotę z samego rana. Gdy tylko wstaliśmy, spakowaliśmy się i ruszyliśmy w drogę. Las był w niektórych miejscach otoczony prowizorycznym płotem, a raczej metalowymi linkami przywiązanymi do drewnianych słupów. Pewnie po to, żeby zwierzęta nie przechodziły. Przeszliśmy przez dużą furtkę i ruszyliśmy dalej w głąb lasu. Nie mogliśmy wymarzyć sobie lepszej pogody. Świeciło słońce, a całe niebo było błękitne. Nagle dostrzegliśmy leżący na ziemi śpiwór, którego nie było tam parę dni wcześniej. Przyjaciel zapytał mnie, co to jest, na co odpowiedziałem, że nie mam pojęcia i nie było tu tego ostatnio. Zaczęliśmy czuć się bardzo nieswojo. Podniosłem kij i podszedłem do śpiwora, chcąc go otworzyć i zobaczyć, co jest w środku, ale nic nie mogło przygotować nas na to, co ujrzeliśmy. Kiedy powoli uchyliłem wnętrze śpiwora, w całej okolicy było słychać tylko nasz krzyk. W śpiworze były ciemno-czerwone i całe we krwi wnętrzności. Nie mieliśmy wątpliwości, że to flaki jakiegoś większego zwierzęcia lub nawet człowieka. Widać było jelita, serce i inne organy. Ja i mój przyjaciel poczuliśmy się okropnie i chciało nam się wymiotować. Przerażeni zaczęliśmy biec tak szybko, jak to było możliwe. W pewnym momencie obejrzałem się za siebie i wtedy dostrzegłem, jak gałęzie i konary drzew poruszają się coraz bliżej nas, a po chwili z krzaków wybiegła ciemna postać. Wbiegliśmy do domu i przez jakiś czas milczeliśmy, nie potrafiąc wykrztusić z siebie ani słowa. Nie powiedziałem o niczym dziadkowi, myśląc, że i tak by mi nie uwierzył.
Nigdy więcej nie zbliżyliśmy się do tego lasu, a od tamtego czasu mój lęk znacząco się wyostrzył. Dopiero gdy byłem starszy, opowiedziałem o tej sytuacji dziadkowi. Przez ten czas miałem jeszcze kilka innych przedziwnych przypadków, ale żaden z nich nie był tak straszny i niebezpieczny jak ten. Często wracam myślami do tego dnia i zastanawiam się, co nas wtedy ścigało i do czego lub kogo należały te wnętrzności. Mam tylko nadzieję, że to jednak było zwierzę, a nie człowiek.